Załóż.
Ja też chcę, ja też chcę.
No ja też chcę, ja też chcę. Tylko ładnie, żeby mi było ładnie.
Kasztelania jest to historyczny region, który znajduje się na styku powiatu gnieźnieńskiego i poznańskiego. Kraina, która ma ponad 1000 lat i w tym regionie jest grupa społeczników i działaczy, która działa wokół edukacji przyrodniczej i kulturowej, która dotyczy Słowian i przyrody.
Finalizujemy nasze spotkania w kręgu, podczas których opowiadaliśmy o tym, jak naturalnie można barwić, jak naturalnie można wykorzystywać dzikie rośliny rosnące na naszych terenach. Odwoływaliśmy się do tego, co rośnie dziko właśnie za czasów jeszcze Słowian. I te rośliny zatapialiśmy w mydłach, w kosmetykach roślinnych, parzyliśmy je, dzisiaj można te smaki także spróbować. A oprócz tego przebieramy się w stroje z epoki, czyli z wczesnego średniowiecza, tak jak ubrani byli ludzie, którzy chodzili po tych terenach, z jakich materiałów mieli stworzone stroje, jak one były skrojone. Wszystko to właśnie dzisiaj w kręgu jest okazja zobaczyć i założyć na siebie.
Na wcześniejszych warsztatach skupialiśmy się na kosmetyce naturalnej i na dzikiej kuchni. Uczyliśmy się przez ten cykl warsztatów, jak korzystać z zasobów naturalnych, czyli z naszych roślin, które rosną na terenach tutaj Wielkopolski. I na przykład komponowaliśmy własne kremy, mydła robiliśmy i co najważniejsze, one były razem z roślinami, które tutaj widzimy, na przykład z dzikim bzem czarnym, tak? I to dodawało aromatu, czy też z nagietkiem, który też jest świetną rośliną, która farbuje bardzo ładnie nam mydła, czy też kocanka piaskowa, która też przepięknie wygląda. Ale oprócz tego, że te zioła zdobią nam kosmetyki roślinne, ale też przede wszystkim są cenne dla naszego zdrowia, o czym mam nadzieję dzisiaj się przekonamy, bo dzisiaj kosztujemy pysznej mieszanki ziołowej na wzmocnienie, której skład wchodzi właśnie dziki bez czarny, który jest przeciwzapalny, wiązówka błotna, czy też na przykład wszystkim znana lipa. Te rośliny wszystkie są zbierane przez zielarki naszego regionu i tutaj przyjeżdżamy do Poznania, do klubu Krąg i dzielimy się naszymi dobrami.